Ostatnio mam wielką ochotę, żeby wyżyć się artystycznie, więc pomyślałam, co mogę zrobić, żeby spełnić tę potrzebę i co zrobić, żeby być największym artystą na świecie. No oczywiście, zagrać w Robloxa. <laughs> Także witam Was w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj witam Was w grze Speed Draw. Czyli grze, w której będziemy tworzyć różne dzieła sztuki. Jeśli Wam się spodoba odcinek, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Dajcie znać, który obraz, który dzisiaj stworzę, spodoba Wam się najbardziej. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to koniecznie zasubskrybujcie. Rekin! I od razu mówię, ja kompletnie nie umiem rysować, a już szczególnie myszką, ale postaram się, postaram się narysować najlepszego rekina, na jakiego mnie stać. No bo wiecie, bo jakby grunt to próbować, po prostu. Mam swój pewien styl, który już tutaj zaczęłam wcześniej stosować, bo wiecie, bo ja trenowałam przed tym odcinkiem, nie to, że nie. Także spróbuję wdrożyć moje nowe skille i narysować takiego rekina, który mam nadzieję, że chociaż trochę będzie przypominał rekina. Na pewno kształtem będzie przypominał rekina. To, to mogę powiedzieć. Zrobimy mu jeszcze taki, wiecie, kolec. To płetwa jest przecież. Dobra, zrobimy mu taką płetwę. Zrobimy mu urocze duże oko. Już wiem, że tutaj rysowanie uroczych rzeczy na pewno może, może być pomocne w tym, żeby uzyskać jeszcze lepsze punkty. Ale no, trochę mi nie wychodzi. Muszę chyba wziąć większy pędzel, bo strasznie krzywo te kółka mi wychodzą. O, od razu lepiej. Zrobimy jedno takie trochę większe. O, i teraz jest git, mamy rekinowe oko. Narysujemy rekinowi słodkie, urocze rumieńce. To będzie słodki rekin, nie taki, wiecie, co gryzie i w ogóle jest groźny, ale taki w miarę, w miarę przyjazny. Jeszcze muszę dorysować taką płetwę po boku. Zmienimy kolor, żeby łatwiej mi było pomalować tą paszczę z zębami i namalujmy zęby trochę krzywe, bo wiecie, no tak jak mówiłam, ja maluję myszką, jestem leworęczna, a lewą rękę mam tutaj, myszkę obsługuję prawą ręką, więc bądźcie wyrozumiali, staram się jak mogę. I w sumie spróbowałabym może jakiś taki obrys tutaj takich, wiecie, ust mu zrobić, żeby to wyglądało troszeczkę lepiej. O! Chyba jest git. Mam nadzieję, że to wygląda jak rekin. Pozostaje mi tylko zrobić dekorację. Mam siedemnaście sekund w postaci bąbelków. O, bąbelki i może jakieś takie wodorosty wystające z dołu? Myślę, że to będzie całkiem git. Mam nadzieję, że mój rekin wygra. Dajcie znać, co myślicie o moim rekinie. Przejdźmy do głosowania. I tutaj powinnam wam powiedzieć, że jeśli coś przypomina rekina i jest na temat, to daję y, przynajmniej trójkę. Tutaj w tym wypadku to mi nie wygląda na rekina, więc daję jeden. I to, jest ta, to są moje kryteria oceny, żeby się nie mówili, że jestem surowa i w ogóle. Jak, o, to przypomina rekina i całkiem ciekawie to wygląda. E, taki ciekawy pomysł, e, nawet dam czwórkę, bo w sumie to, to nie jest taki standardowy rekin po prostu, ale widać, że to jest temat rekin. To jest spoko, bardzo fajny pomysł, bo jeszcze mamy rekina, który atakuje. No to tutaj w sumie dam chyba piątkę, chociaż rekin dam czwórkę, bo rekin nie wygląda jakoś imponująco, ale sam pomysł bardzo fajny. Mm, no tutaj kompletnie nie widzę, że to jest rekin, także znowu niestety jedyneczka. No nie wiem, może ktoś inaczej sobie wyobraża rekina niż ja, po prostu. Zobaczymy, jak ocenił w takim razie mój rysunek, ponieważ no, to chociaż bardziej w tym momencie przypomina po prostu rybę.
Nie wiem, czy to ma taki rekiniasty vibe. Niby jest ta płetwa. Mogłam narysować go, wiecie, wystającego z wody. A to z kolei trochę wygląda jak delfin bardziej. Ale dam trójkę, bo jest to może taki uroczy rekin po prostu. Tutaj mamy rekina, ktoś napisał, że nie potrafi y, rysować. No ale, no dobra, mamy płetwy, tutaj mamy buzię bez, bez zębów. A może to są zęby? No mamy tą płetwę, więc... O nie, nie zdążyłam zagłosować. <laughs> Chciałam, chciałam dać trójkę jakby co. Zobaczmy, kto wygrał. No i nawet nie jestem na podium. Co to ma być? Dlaczego to jest na podium? Wygrał ten rekin, który rzeczywiście jest dość interesujący, chociaż rysowany prostymi e, liniami. Mam piąte miejsce. Mój rekin się nie spodobał. Jak to? Czuję się źle. Znaczy, zwłaszcza, że wygrał ten trzeci rekin, który, no szczerze, zdecydowanie, no ktoś się nie postarał. I zastanawiam się, czy tutaj nie ma jakiegoś takiego głosowania. Ej, zagłosuj, bo to jest moje, wiecie, jak znajomi grają. No ale dobra, nie będę się zastanawiała, czy oni oszukiwali, czy nie. Narysujmy kolejny temat i mam pomysł na ten miecz. Zacznę jednak od pomalowania tła i teraz namalujemy sobie jakąś taką górę. O, i tutaj w tej górze, chociaż te kolory nieba wyglądają trochę strasznie, muszę chyba troszeczkę jaśniejszy kolor wybrać, bo jakoś mi to nie pasuje, taki jest zbyt, zbyt dziwny. Ten, ta zieleń też mi się średnio podoba, ale może jak wybiorę ładniejszy kolor nieba, to będzie to bardziej pasowało. Zobaczmy. O, myślę, że będzie git. I teraz narysujemy miecz. Ja nie jestem zbyt dobra w rysowaniu mieczy, ale postaram się. Tutaj narysujemy takie duże ostrze, trochę ciemniejszą rękojeść. Chociaż ojejku, to totalnie nie wychodzi tak, jak miało. Wiecie co, w mojej głowie ten miecz był naprawdę niesamowity, a tymczasem <laughs> wyszło jak zwykle. No jednak przyznam, że mam wielką wyobraźnię, jeśli chodzi o to, jak te moje rysunki mają wyglądać, ale mam ogromny problem z realizacją tego potem. To jest, to bywa kłopotliwe. Narysujmy troszeczkę jaśniejsze, może ostrze z tej strony. Może coś z tą rękojeścią spróbuję zrobić, żeby ją poprawić. O, jakby tak spróbować zrobić obrys. Co prawda, no ciężko jest mi go zrobić dobrze, ale mamy jeszcze minutę, żeby pokazać w ogóle, o jaki miecz mi chodzi, bo póki co tego totalnie nie widać. Czekajcie, bo to było w skale, to mogę narysować skałę i to będzie wtedy lepiej wyglądało, bo mi chodzi o Excalibur oczywiście, czyli miecz, który trzeba było wyciągnąć ze skały. To spróbujmy taką skałę narysować, jeszcze trochę cieniowania jakiegoś. Kurczę, mam dwadzieścia pięć sekund, zupełnie zbyt mało czasu mi zostało na zrealizowanie tego, co chciałam, a jeszcze chciałam zrobić takie, wiecie, uroczyste promienie odbiegające od tego naszego miecza. I teraz trochę widać może, że to jest Excalibur wbity w kupę taką dziwną, szarzałą, ale może ktoś zauważy, że to jest to. Może ktoś doceni moje dzieło sztuki. <laughs> Dajcie znać, czy według was widać, co to jest. To wygląda bardziej jak taki mały dagger, taki malutki miecz, taki nożyk bardziej. Ale dobra, uznajmy, że jest na temat mieczyk kieszonkowy bardziej. O, to wygląda jak, całkiem jak miecz. Tutaj widać, że rzeczywiście ktoś też stosuje te proste linie. Jest to okej miecz.
Taki okej, po prostu okej. Ktoś pomyślał tym samym co ja i nawet podoba mi się chyba bardziej e, realizacja tego. Daję czwóreczkę. No tutaj tak średnio widać, że to jest miecz. No ja widzę, że ktoś próbował, prawie kształt się zgadza, ale no można się było bardziej postarać, jeśli chodzi o narysowanie miecza. O, mamy kolejny Excalibur i tym <laughs> razem ktoś próbuje go wyciągnąć. No dobra, daję czwóreczkę, niech będzie czwóreczka. Tutaj jeśli patrzymy na całość, to fajnie wyglądał ten rysunek. No to teraz pora na ocenienie mojego miecza. No i jestem ciekawa, czy tym razem znajdę się na podium. Bo szczerze, tak patrząc na te y, wszystkie rysunki, które były do tej pory, okej, może nie jest to najładniejszy rysunek, ale myślę, że całkiem, całkiem dobrze mi poszło. Tutaj mamy miecz i y, nie pamiętam, jak się to nazywa. Czekajcie, napiszcie mi w komentarzu, a ja zaraz sobie może przypomnę. Albo i nie. <laughs> Zobaczmy, zobaczmy, kto zwyciężył. Znowu nie ma mnie na podium! No, znowu Hello Kitty y, wygrała, okej. Okay. Ten, ten zasłużył zdecydowanie to miejsce. Tutaj, no nie wiem, no nie wiem. I mam szóste miejsce? O co chodzi? Dlaczego takie niskie oceny dostaję? Korzystając z tego, że do nowej rundy mam jeszcze chwilę, zapraszam Was do zajrzenia na grupę. Macie oczywiście linki w opisie, grupę Roblox, na której pojawił się mój merch. Możecie sobie zakupić takie koszulki, które mam w tym momencie, na przykład takie z plecami odkrytymi. Do wyboru macie jeszcze kilka innych t-shirtów i long sleeve'ów w różnych wersjach kolorystycznych, więc zachęcam do zobaczenia. Zmieniłam pokój, żeby w razie czego, gdyby tam był jakiś team, żeby zwiększyć swoje szanse, plac zabaw. Dlaczego takie dziwne, trudne hasła? No ale dobra, spróbujmy narysować plac zabaw. No i tym razem to niebo jednak może się przydać. Dajmy jednak trochę jaśniejsze to niebo, żeby nie było takie przytłaczające kolorem. Dajmy jakiś taki ładny, zielony, mam nadzieję, że będzie ładny, bo szczerze ciężko jest mi dobrać odpowiednie kolory. Okej, ten będzie całkiem git. I narysujemy taki plac zabaw, gdzie będzie kilka różnych rzeczy. Zaczniemy od rozstawienia tutaj huśtawek, bo na placu zabaw nie może zabraknąć huśtawek z czerwoną ramą. Także zrobimy sobie tutaj taką huśtawkę. Trochę ciemniejsze na łańcuchy. O, zrobimy takie cienkie łańcuchy. I jeszcze trochę ciemniejsze na, na, tą, na to siedzisko huśtawki. Zrobimy tutaj piaskownicę z takim w miarę żółtym piaskiem. Może wybierzmy z tej palety, ten będzie ładniejszy. I zaraz narysuję tutaj jakąś taką ramę tej piaskownicy, wiecie, żeby to było takie odgrodzone. I narysujemy łopatkę w środku. Powiedzmy, powiedzmy, że to wygląda jak łopatka, może jeszcze wiaderko, żeby ludzie widzieli w ogóle, co ja tutaj narysowałam. Okej. Teraz możemy przejść do narysowania kolejnego elementu, który na placu zabaw często bywa i to będzie taki coś a la konik. Ten kolor taki jest mało widoczny na tej trawie. Ten będzie lepszy. Narysujemy taki, taki pyszczek.
O, tutaj narysujemy coś takiego i narysujemy taką dość jasną sprężynę, na której to się będzie trzymało. Kurczę, nie widać, że to jest sprężyna. Za nisko w ogóle zaczęłam rysować, bo tutaj już jest granica mojego płótna. Dobra, może, może ktoś zauważy, że to o to chodzi. No i jeszcze narysuję zjeżdżalnię. Chociaż szczerze, jakby mam ogromny problem z perspektywą na tych obrazkach. Może ktoś zauważy, że to jest zjeżdżalnia. Narysujemy tutaj taki bok, trochę ciemniejszy, chociaż chyba trochę za ciemny. E, spróbuję jeszcze zmniejszyć pędzel, żeby było widać, że to jest tak jakby ściana, e, a wnętrze jest troszeczkę w innym kolorze. No i narysujmy jeszcze tą taką drabinkę, do, która będzie pomagała tutaj wejść na tę zjeżdżalnię. Coś jeszcze? Czy o czymś zapomniałam? Mam wrażenie, że mogę narysować jeszcze dzieci w sumie, no bo jak, jak jesteśmy na placu zabaw, no to niech będą jeszcze tutaj dzieci. Narysujmy tutaj jakiegoś bobasa z takimi włoskami. O nie, nie zdążę! Nie spojrzałam! Szybko! Muszę narysować dziecko! Okej? Prawie! Prawie się udało. Nie wiem, czy udało mi się dorysować rękę, ale myślę, że było okej. Czy to na pewno wygląda jak plac zabaw? Bo to bardziej przypomina sad. Zupełnie nie na temat, chociaż rysunek jest ładny. Ja nie twierdzę, że on nie jest ładny. Wygląda ciekawie. W ogóle to, jak y, chmura zasłania słońce, jest git. Czy to wygląda jak plac zabaw? Totalnie nie. Nie wiem, o co chodzi, ale trafiłam w miejsce, gdzie ludzie rysują jakieś abstrakcyjne rzeczy. Może w innym wymiarze tak wyglądają place zabaw, ale normalnie to tak nie wygląda. Ej, to jest ciekawy pomysł, bo tutaj mamy, zobaczcie, huśtawkę. To wygląda jak zjeżdżalnia. Daję trójkę, bo jest to takie ciekawe podejście. Tutaj jest niby play napisane jako zabawa. To jest myszka Miki. No i to raczej nie przypomina placu zabaw. Chyba że oni rysują, wiecie, Disneyland, ale Disneyland chyba nie jest placem zabaw stricte, nie? No dobra, zalążek rączki tutaj jest. I włosy, wiecie, takie rozwiane <laughs> wyszły z tego wszystkiego. No, nie jest to ładny rysunek, nie podoba mi się on, ale no jest na temat, nie? Jest jedyny rysunek chyba, który był rzeczywiście narysowaniem placu zabaw i tak! Wygrałam! W końcu docenili <laughs> moje dzieło sztuki, które no naprawdę nie podoba mi się, autentycznie uważam, że to jest słaby rysunek, ale temat też nie był dobry. Ostatni temat na dzisiaj to komputer. No i szczerze, kurczę, to może być, to może nie być łatwe. Wbrew pozorom, narysowanie komputera wcale nie jest takie proste. I wiecie co, ja chyba po prostu pójdę troszeczkę na łatwiznę i myślę, że narysuję laptopa. Zacznijmy od takiego ciemnego koloru, żeby narysować ekran. I w sumie wiecie co, tutaj dobrze byłoby skorzystać z linii, tak żeby po prostu ten komputer miał trochę lepsze kształty, tylko te linie, one nie do końca chcą się zaczynać w dobrym miejscu. Ten komputer ma trochę dziwny kształt, ale no dobra, nie będę się nad tym zastanawiała. Spróbuję narysować w takim razie ekran. Mogłam korzystać z linii, ale to mi się wydaje być bardziej precyzyjnym narzędziem mimo wszystko, więc spróbuję w miarę równo zamalować ekran. Spróbuję też namalować przyciski, co raczej nie będzie proste, ale tak trochę, trochę coś, co wygląda jak, jak klawiatura, po prostu takie przyciski w miarę równe. Narysujmy coś, co będzie przypominało Enter. Ta, ten laptop nie ma klawiatury numerycznej, więc po prostu ma, ma kilka przycisków.
Które wyglądają <laughs> bardzo źle, nie przypominają w ogóle klawiatury, ale spokojnie, coś wymyślę, żeby to wyglądało troszeczkę lepiej. Narysuję biurko, mam nadzieję, że jak pomaluję tutaj, to mi się wszystko pomalowało, ale w sumie to nie wygląda źle, wiecie? Namaluję coś na ekranie, na przykład logo YouTube'a. Czy to przypomina laptopa? Myślę, że tak. A w sumie mogę jeszcze dorysować myszkę, no bo to się na pewno zawsze przydaje przy korzystaniu z komputera. Także mała bezprzewodowa mysz. O nie, czy to będzie widać, że to jest myszka? Te kolory w ogóle wyszły strasznie słabo, ale jest komputer. Tutaj rzeczywiście ktoś zrobił komputer stacjonarny i nie zapomniał, że komputer to nie jest monitor, tylko właśnie to tutaj. No i okej, daję trójkę, nie jest to najpiękniejszy komputer, ale widać, że to jest komputer. Tutaj, no właśnie, tutaj albo ktoś zrobił tego, ten komputer od Apple'a, który jest, wiecie, samym ekranem, albo zapomniał, że komputer ma jeszcze inne elementy. No daję trójkę, bo jest na temat. Jest na temat, ale może niedokończone. To wygląda całkiem fajnie. Tutaj dam nawet czwórkę. Są wszystkie elementy, które powinny być i jakby podoba mi się po prostu ta forma, w jakiej ktoś narysował to. Mój mi się totalnie nie podoba. To jest kolejny raz, kiedy mój rysunek mi się totalnie nie podoba. Wiecie, co jest najgorsze? Praktycznie zawsze podobają mi się moje rysunki, kiedy nie rysuję ich na odcinku. A tymczasem teraz, no nie było to najpiękniejsze dzieło sztuki. Ktoś tutaj narysował e, Robloxa i e, kole. Dobra, damy, damy czwórkę. No i tutaj ma, miałabym problem, żebym rozpoznać w tym komputer. Jakbym miała zdecydować, co to jest, widząc tylko rysunek, no to dla mnie to jest jakiś robot może? Nie wiem, dajcie znać, co, co wy myślicie, co wam przypomina ten rysunek. Tutaj jest chwila prawdy. Nawet dostałam drugie miejsce, a nawet pierwsze ex aequo z tym, który podobał mi się najbardziej. Także można powiedzieć, że mimo tego, że mi osobiście rysunek się nie podoba, to odniosłam sukces. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu odcinków. Napiszcie koniecznie, co myślicie o moich wspaniałych dziełach sztuki. Czy już według was jestem artystą? Albo przynajmniej, czy mogę aspirować do tego tytułu. Zachęcam, żebyście dołączyli do mojej grupy Roblox, do Discorda, żebyście zajrzeli na media społecznościowe i zasubskrybowali kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się, pa pa!